Cześć, z tej strony Oskar Wojtynowski z Centrum Nauki Kopernik i dziś chciałbym zaprosić Was do miejsca na mapie Kopernika specjalnego, a mianowicie do majsterni. Majsternia to taka specjalna wystawa, na której nie ma żadnych eksponatów. Są natomiast wyzwania, zadania, które wykonujemy po wejściu do, do tego pomieszczenia. Kiedy tu wejdziemy, animatorzy przedstawią nam, co można tutaj zrobić, no i wspólnie z nimi podejmujemy decyzję, a potem siadamy przy stole i zaczynamy kombinować, jak rozwiązać zadanie, które zostało przed nami postawione. No to chyba czas jakieś podjąć. Do dzieła. Wyzwanie, które dostałem, to wieża. W pudełku nie ma wiele. Jest kulka, całkiem ciężka, trochę słomek i złączki do tych słomek. Zadanie polega na tym, żeby wybudować jak najwyższą wieżę, która na szczycie utrzyma tę kulę. No to zobaczmy, czy mi się uda. Okej, po dłuższej chwili udało mi się wymyślić konstrukcję, która utrzymuje w ogóle jakkolwiek kulkę. To jeszcze nie jest wysoko, ale mam nadzieję, że będzie wyżej. Nie można się poddawać. Jedziemy.
Okej, to jest to, co udało mi się zrobić w ciągu chyba piętnastu minut. Złożyłem taką wieżę, no na taką wysokość. No. Kulka się trzyma, więc wszystko jest w porządku. Sprawiło mi to trochę problemów, jak mogliście widzieć. Ale bardzo fajną rzeczą tutaj jest to, że w trakcie budowania tej wieży można wyciągać na bieżąco wnioski i na bieżąco nakładać poprawki. Nic, co tutaj zrobimy, nie jest błędem. Wszystko prowadzi nas dalej. Gdybym parę razy tej wieży nie wywrócił, no to nie wpadłbym na rozwiązanie, w jaki sposób ona może urosnąć trochę wyżej niż tyle. Jeżeli chcecie, to takie doświadczenie, takie wyzwanie możecie sobie postawić również w domu. Wystarczy, że kulkę zastąpicie pianką marshmallow, a słomki nitkami spaghetti. Możecie je połączyć taśmą klejącą albo sznurkiem, no i spróbować ten eksperyment przeprowadzić w domu. Ten jeden spośród wielu, które w majsterni znajdziecie, faktycznie jest do zrobienia w domu, ale większość z nich niestety nie. Dlatego zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia Centrum Nauki Kopernik, no i do odwiedzenia przy tej wycieczce, do odwiedzenia majsterni, bo tutaj można naprawdę spędzić bardzo dużo czasu, bardzo fajnie pogłówkować i nauczyć się naprawdę wielu rzeczy, a to wszystko po prostu budując i tworząc coś, co będzie nasze. To ja zostawię Was teraz z tą wieżą, możecie ją przez chwileczkę podziwiać. No i do zobaczenia w Koperniku.